Summer's long gone, baby. The first snow is about to fall. Everybody's waiting for what's to come. We gather round the chimney.
Czyżby to był pierwszy vlogmas w tym roku? A i owszem, zaczynamy vlogmasy, nagrywamy, żeby nie było tak kolorowo. Dostałam dodatkowe godziny pracy w grudniu, więc co za tym idzie, będę miała mniej wolnego czasu niestety. No i to się będzie pewnie przekładało na te vlogmasy, chociaż postaram się nagrywać ile się da, ile tylko będę mogła. Muszę Wam się przyznać, że w tym roku, jak i chyba, nie wiem, mam wrażenie, że z roku na rok ta aura świąteczna i ta cała otoczka dookoła świąt jakoś tak nie czuję tego. Nie wiem, czy to jest kwestia wieku, że już po prostu jesteśmy starsi, tak nas to nie jara, że tak powiem. Nie wiem, a może to jest kwestia tego, że po prostu życie nas dojeżdża i w dorosłości naszej, w dorosłym życiu wiele problemów, czy to rodzinnych, czy zdrowotnych, czy z pracą, wiecie, no życiowych, generalnie życiowych problemów jest, mam wrażenie, bardzo dużo. I jak ja bym miała Wam tutaj opowiadać o moim życiu i o moich problemach życiowych, to którzy by się mogli złapać za głowę, co ja tu jeszcze robię, że mam w ogóle ochotę na to, żeby nagrywać. Ale stwierdziłam, że po pierwsze, jeżeli sama sobie tej aury tutaj nie stworzę, to ona się magicznie nie pojawi. Po drugie, moja córka bardzo lubi ten czas okołoświąteczny, lubi święta, lubi ubierać choinkę, piec pierniczki. Wspomina to bardzo miło właśnie w ciągu roku i dopytuje często, kiedy będą święta, ile jeszcze do świąt i tak dalej. Więc robię to dla niej też, żeby jej fajne wspomnienia tutaj stworzyć, żeby miała co wspominać z dzieciństwa, że było miło, że było fajnie, że robiłyśmy fajne rzeczy. No i też jak spojrzałam na te moje vlogi nawet z tamtego roku, zerknęłam, co tam się działo i jak to wszystko wyglądało. No to jakoś tak mi się ciepło na sercu zrobiło, bo to moje dziecko też w ciągu tego roku urosło i tak fajnie się wraca do tych filmów sprzed kilkunastu miesięcy, więc bardzo miło i stwierdziłam, że fajnie będzie mieć też taką pamiątkę dla siebie. I jeżeli ja sobie coś postanowię i będę chciała to robić, to po prostu będę zmotywowana, a nie tak, wiecie, że oleję sprawę i po prostu siądę sobie na kanapie i odpocznę. Więc grudzień zapowiada się bardzo pracowicie i intensywnie, ale też wiem, że są tutaj osoby, które czekały właśnie na vlogmasa u mnie, także bardzo mi jest miło. Vlogmasy będą, nie wiem w jakiej formie i ile tych vlogmasów się pojawi, ale zrobię wszystko, tutaj krzyżuję palce, trzymam kciuki, żeby to się udało. No i w tym roku też stwierdziłam, że dla osoby najbardziej aktywnej wyślę po prostu jakąś paczkę z kosmetykami.
Kto będzie tutaj aktywny, kto będzie ze mną i będziemy razem tutaj spędzać czas, to dostanie też miły upominek w grudniu, no bo grudzień to taki czas właśnie obdarowywania się i stwierdziłam, że w tym roku też coś takiego będzie u mnie tutaj na kanale. Także to jest tak, wiecie, w ramach wstępu, kilka słów, no i lecimy z tym. Także zaczynamy vlogmas. Siadłam właśnie do robienia tego kalendarza, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo młoda jest w drugim pokoju. Nie pozwoliłam jej wychodzić, ale jej po prostu ją ciekawość zżera i co chwilę tu przyłazi. Zaczynam robić. Nie mam na pewno 24 gadżetów, ale już zrobię większość. Będę to robiła bardzo podobnie jak przez 3 ostatnie lata, czyli na tym kiju z gałązką zieloną. Już tutaj sprawdziłam, że lampki świecą, więc klasycznie. Tym razem będzie taki sznurek biało-czerwony, żeby było trochę inaczej. Kupiłam też papier. Taki oto papier, mam jeszcze taki papier i będę robiła samodzielnie te torebki, bo mam różnej wielkości gadżety, więc żeby już mi było łatwiej. To znaczy narobię się przy tym, ale będę miała takie same wzory i tak dalej. Więc mam już tu parę rzeczy wyciągniętych i zabieram się do robienia tego kalendarza. Czy mi się to dzisiaj uda? Nie wiem. Z tamtego roku zostały mi jeszcze takie wyklejanki, dwie sztuki. Kupiłam też takie klocki do składania z akcentem świątecznym, naklejki na okno. No i to, co Wam wcześniej pokazywałam, a oprócz tego jeszcze coś ładnego. Mi się to bardzo podoba. Ja bym się ucieszyła osobiście. Do domku dla myszek i dla myszek taki oto retro wózek. No po prostu genialny. I jeszcze go można o... Mega. Super jest. Także takie poplątanie z pomieszaniem, ale będę działać i zaczynam pakować, bo
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me.
chwila przerwy w kalendarzu. W zasadzie to nie wiem, czy nie będę musiała dzisiaj jeszcze skoczyć do sklepu, żeby coś dokupić do tego kalendarza, bo mi brakuje trochę tych dni, ale robię przerwę na razie i muszę tutaj trochę ogarnąć kuchnię i będę się brała też za gotowanie zupy, bo już mi kolendra do tej zupy zwiędła. Miałam to robić wczoraj, ale niestety jakoś nie miałam siły i czasu na to. A zupę będę gotować marokańską, ona się nazywa harira. Ja już tą zupę parę razy gotowałam, ale w tym sezonie zimowym jeszcze muszę przyznać, że nie.
To jest taka zupa bardzo sycąca, bo tam jest soczewica, ciecierzyca, mieszanka takich pomidorów, marchewki. To się podaje z limonką i z daktylami, także coś takiego innego, ale jest bardzo smaczna. A poza tym włączam sobie właśnie audiobooka, którego słucham, mianowicie będą to Nowe kolory zła i teraz niedawno wyszła zieleń, więc włączam sobie i będę słuchać. Już wszystkie kolory zła przesłuchałam i teraz właśnie tą zieleń będę kontynuować. Zostało mi jeszcze 6 godzin słuchania, więc włączam i zabieram się do pracy.
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it stop? Snow is piled 5 feet high. Dog ate the pecan pie. Hurry up, store bought is fine. Christmas time again.
Całkowicie nieludzkim, który wywołuje Tadeusz
They say it's so pretty that time.
Będę robiła tą zupę z przepisu Jadłonomii. Tutaj mamy ciecierzycę, czerwoną soczewicę, zieloną. Ja co prawda zielonej nie mam, więc będzie bez, ale czerwoną mam, mam ciecierzycę. Tutaj jest też puszka krojonych pomidorów, marchewka, cebula i dużo przypraw. Kumin, imbir, cynamon, ostra papryka, słodka papryka, nasiona kolendry i pęczek kolendry. Zaczynam tutaj od pokrojenia marchewki i cebuli. To wrzucam zaraz na olej w garnku, żeby to podsmażyć razem z przyprawami, a później już po kolei lecę według przepisu. Nie jest to jakaś skomplikowana zupa, a naprawdę jest taka aromatyczna, rozgrzewająca, więc idealna na jesień, na zimę i oprócz tego jest też taka inna. Nie to co wiecie, pomidorowa zwykła czy ogórkowa, tylko trochę coś bardziej orientalnego bym powiedziała. Także polecam, jeżeli nie jedliście, to polecam spróbować. Zostawię może przepis Wam w opisie. To jest przepis Jadłonomii, ale podlinkuję, żeby było wiadomo. Dobra, teraz najważniejsze, jedziemy z przyprawami, bo bez przypraw ta zupa nie będzie miała w ogóle smaku. Dwie łyżeczki kuminu, kumin rzymski mam takowy. To jest dosyć istotna przyprawa. Imbir też mam, na szczęście. Jeszcze cynamon, także naprawdę taka orientalna. Papryka słodka i ostra. Ostrej dam mniej ze względu na moje dziecko. To jest słodka.
Niewiele. Teraz dodaję do tego pomidory w puszce. Nie wiem, czy to są całe, czy jakie, czy krojone. Także będę całe. No to nic. I to się ma nam gotować teraz przez kolejne 5 minut. Na sam koniec mamy dodać soczewicę, wszystko porządnie wymieszać i wlać wodę. Dodać 2 łyżki soli, posiekaną pietruszkę. Dobra, niech to bulgocze teraz tu. Teraz ta kolendra, która już tutaj ledwo żyje. Ostatni dzwonek na to, żeby ją podać tu. Więc chyba całą ją po prostu wytnę. Umyję, posiekam część do zupy, a później też będzie do posypania tak po wierzchu. Gotujemy tą zupę teraz około 20 minut od momentu zagotowania się tej zupy. Przykrywam i czekamy. Nie może zabraknąć sezonu zimowego, grudniowego, chociaż ja to lubię już od listopada jeść, jak tylko się pojawiają. Mandarynek, no oczywiście, mandarynki. Udało mi się dzisiaj je zakupić w Auchan za jakieś grosze, bo była promocja za 4 coś, więc nakupiłam całą tutaj siatę i już część została zjedzona. Bardzo dobre, słodkie, uwielbiam, także zajadam. Zanim się zupa ugotuje, to jeszcze sobie skubnę mandarynkę. Jemy. No i przy gotowaniu klasyka i piesek. Co byś chciała zjeść? Gdzie ty tam ja? Gotujesz? Może coś spadnie? Daj mi, daj mi. O, smakusia dla ciebie. Jakieś resztki zostały. O, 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 o. No, no, oszalała. Oszalała. No, oszalałaś? Poczekaj, dam ci. Co za psina.
Christmas is the time to leave your ego at the door.
Ja tak na szybko przyjechałam właśnie do Action. Mam tutaj też Rossmanna i Hebe, bo muszę jednak dokupić kilka drobiazgów do kalendarza, bo tak jak podejrzewałam, zabrakło mi kilku dni. Może coś fajnego tutaj w Action wyhaczę. Dawno mnie tu nie było, więc zobaczę, co nowego. I mam nadzieję, że już ten temat zakończę. Dzisiaj to skończę, ten kalendarz po prostu skończę robić i już idziemy dalej. Choinka, ozdoby i te sprawy, bo naprawdę ten kalendarz ciągnie za mną, tak jak w sumie co roku. Więc mam nadzieję, że już zamknę ten temat i będę mogła iść dalej. Ja już wróciłam, udało mi się kupić chyba wszystko. Tam za mną bałagan. W ogóle tam przyszła mi kolejna paczka z Reserved, bo zamówiłam na Black Friday trochę rzeczy też pod kątem filmu ze stylizacjami na święta i Sylwestrę, więc pomału rozpakowuję i wszystko po prostu naraz robię, ale ja już tak oficjalnie chciałam Wam się tutaj pokazać z kubkiem świątecznym. Pierwszy raz w tym roku piję kawę w świątecznym kubeczku.
Magia świąt po prostu zawirowała mi w głowie. <laughs> Zaraz siadam do tych rzeczy. Chyba Wam teraz nie będę tego pokazywać, tylko może innym razem już. No i skończyłam, tak się prezentuje już kalendarz w całej okazałości. Nawet bardzo ładnie mi wyszło tutaj to ułożenie tych paczuszek, także lata praktyki i już jest coraz lepiej. <laughs> Ale ten papier też robi robotę, bo jest naprawdę przepiękny. Ta zieleń super wygląda z tą gałązką. No i myślę, że powinno się spodobać mojej córce, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona. Przepraszam, chciałam zapytać tylko, czy Ci wygodnie, Mila? Wygodnie Ci na pudełku leżeć? Wygodnie Ci? Tak? A nie przeszkadzają Ci puzzle? Co za gałgan. I co? Fajny? Podoba Ci się?
Tak.
Ładnie wyszedł?
Jedna
Na górze są numerki, widzisz?
Tak.
Jeden trzeba szukać.
Tu jest.
O, jest. To co, chcesz urwać?
Co to?
Super. Będziesz miała las w pokoju.
Las?
Mhm. Aż się zdyszałaś, co?
Jakiegoś małego. Najmniejszy taki.